Polej marchewkę mlekiem. To stary domowy sposób, który moja babcia stosuje do dziś, a jego przygotowanie jest niezwykle proste. Na początek pokrój jedną marchew na mniejsze kawałki. Marchew jest bogata w beta-karoten, który wspomaga odporność i regenerację błon śluzowych. Przygotuj garnek i dodaj pokrojoną marchewkę. Zalej mlekiem tak, aby całkowicie ją przykryło. Mleko działa łagodząco na podrażnione gardło, pomagając zmniejszyć kaszel i odkrztuszanie. Gotuj na małym ogniu, aż marchewka stanie się miękka. Widelec powinien z łatwością w nią wchodzić. Gdy marchewka jest już gotowa, przełóż ją wraz z mlekiem do blendera i zmiksuj na gładką, jednolitą masę. Gotowy syrop przelej do słoika i przechowuj w lodówce. To prosty, domowy sposób na kaszel, który nie zawiera sztucznych dodatków ani konserwantów. Regularne stosowanie jednej łyżeczki dziennie może przynieść ulgę i poprawić samopoczucie w naturalny sposób.